Z tej strony Fishu, a to jest mój kolejny odcinek z Mafii.
Luckily, everybody bought that Frank was dead and that I had disposed of his body, so Frank's funeral took place without Frank.
W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić misję, nie wiem jak ona się nazywa, chyba Odwiedziny u bogaczy.
The Mafia has a habit of organizing grand funerals for important people.
Tak. Tutaj mamy tą cutscenkę, co była. I chyba to wszystko, co miało być. Chwila. Zobaczymy.
Just go, the job won't work.
Czy ja coś przegapiłem? Chwilę. Jeszcze raz wczytamy.
Luckily, everybody bought that Frank was dead and that I had disposed of his body, so Frank's funeral took place without Frank.
I zobaczymy, czy to chodziło o to, czy nie, żebym przewinął.
The Mafia has a habit of organizing grand funerals for important people, where they forget the unfinished business they have with each other.
Czy na tym się kończyło, czy nie. Dobra.
Or with the dead. The deceased are only shown in a good light. It's the principle of every gangster, at least at a funeral. So it happened that not only Salieri and our people made long speeches about their best friend Frank, but even Morello and other gangsters. Morello and Salieri cried on each other's shoulders. It didn't seem like they had been at each other's throats only the day before. Frank would have been spinning in his grave had he actually been dead. I guess everything turned out pretty well, only I had to think up something about Frank's family. Salieri, of course, wanted to help out his best friend's poor widow till the end of her days. I couldn't let him know that they were really resting comfortably in Europe at that moment.
Tommy, it seems our problems aren't over. The prosecutor who nearly got Frank against us is digging up more dirt, and I've heard he even has witnesses. It looks like that counselor whose son you shot is sorely craving revenge. The prosecutor's a good friend of his, and if we don't nip it in the bud, they'll make big problems for us.
That doesn't sound too good.
What's even worse is that guy doesn't trust anyone. He has all the evidence against us in a safe at his villa. Sam and Paulie are taking care of the witnesses right now as we speak. And you've got to get that evidence, Tom.
How will we get to it?
Well, today we have an excellent opportunity. Mr. Prosecutor has decided to go to the theater, and nobody else will be home. That is, nobody apart from the home security, of course. But his study will be empty. His villa is in the millionaire's quarter. Mr. Prosecutor isn't exactly a poor boy. Thanks, Luigi. Your only concern is how to get in. But there'll be guards around the villa. Once inside, you should be fine. The villa will be empty. The prosecutor's office is on the first floor, and there should be a safe in the wall. For that, you'll have Salvatore with you. That's a guy who manages to open every safe in America.
Once you've got all the evidence, leave before the prosecutor arrives back home.
Okay, boss. Where can I find this Salvatore?
He'll be waiting for you down in Hoboken on the corner next to the stadium, so you can pick him up on the way there. I don't have to tell you how important this job is to us, Tommy. Buona fortuna.
I'll do my best, boss.
And Tommy, if you happen to bump into the prosecutor, don't kill him, no matter what. It'll just bring us more problems.
You can depend on it, boss.
<clears throat> Okej, już jesteśmy, także tak chodziło o to, że mamy wysłuchać jakąś cutscenkę.
You don't even know how much I miss Frank, Tom. Even if he sold us out, he was always good to talk to.
Okej. A ty coś powiesz?
That business with Frank has really gotten Don Salieri shaken. He's probably feeling guilty, but I don't think he's got any reason to.
Nie.
He had to do it. It's better to die honorably than to betray the family and live like an outcast.
A no właśnie. Dobra. A on nie skill. Gdzie miałem iść? Tu? Co to jest za gość?
Hey, Tom. What do you need?
Co ja chcę? Tudor czy Fordor? Fordor. Nie. Ewentualnie tego. Chyba dobrze usunąłem, co? Chwila. Zabierz Salwatora, który czeka na rogu ulicy w pobliżu. Co? No, w Hoboken. Aha, okej. Który to był ten fajniejszy? Ten. <clears throat> Okej. Myślałem, że jakiś nowy samochód będzie, a tu nie ma. A dostanę jakąś nową broń? Bo nie wiem. A, właśnie. W ogóle chcę wam powiedzieć, że w październiku minął rok, od kiedy prowadzę tą serię. No, niestety.
Good evening, Vincenzo.
O, jest.
O, czyżby Thompsony?
Tonight I'm doing a little burglary, so I need something for a quiet little job.
Tommy, a good old bat will do the trick. When you hit someone over the head from behind, they should be out cold for a while. To be on the safe side, take this here Colt 1911 too. I'll keep my fingers crossed, Tommy.
Thanks, Vincenzo.
Okej. Myślałem, że dostaniemy jakieś, nie wiem, Thompsony czy coś. No, trudno. Dobra. Ech. Dobra, to co? Ciśniemy tak. I usiądź za kierownicą. Dobra. No trochę chciałbym, żeby to szybko poszła ta misja. Troszkę mi się śpieszy dzisiaj. Ale zobaczymy. Uwierzycie? Rok prowadzić jedną durną serię, no. Pło. Beznadzieja. Nie no. Gra została zapisana. Okej. To jedziemy po tego Salwatora, czy jakoś tak. Salwatora? Salvatore. Salvatore. Jedziemy po Salvatore. O, tak powinno się mówić. Bak jest pełen, także nie musimy się martwić. I tak nigdy nie umiałem tankować w tej grze. Znaczy nie wiem, chyba tam kiedyś zatankowałem. Ale zazwyczaj się kończył mój pobyt na stacji benzynowej kończył się zazwyczaj tak, że cała ta stacja benzynowa wybuchała po pewnym czasie. Także no, możecie się domyślić, jak to wyglądało. O, coś dziwnego, nie ma muzyczki. Niemożliwe. Nie no, ta misja to będzie no, dosyć taka ciężka. Powiem wam szczerze, bo no... Trzeba się dostać do jakiegoś domu. Tam w domu też nas coś czeka. Trzeba wykraść jakieś pieniądze czy coś. Uciec. No, takie tam. Trochę trudne to jest. Ale zostało nam jeszcze chyba... Myślałem, że coś we mnie jedzie, bo na minimapie było pokazane. Ale zostało nam jeszcze chyba z 5 misji? Nie wiem. Nie pamiętam, czy 18 misji było, czy ile. Naprawdę nie pamiętam. No, mniejsza. Ważne, że już jesteśmy bliżej końca niż początku. No, to się liczy.
A właśnie, miałem zrobić tak, że robię przerwę podczas jazdy. Dobra, to teraz zrobię przerwę i widzimy się na miejscu. Okej, już się zbliżamy, już widać stadion, już widać krzyżyk czerwony, także jesteśmy blisko. I gdzie on stoi? Mam rozumieć... E, B. Mam rozumieć, że tu. Tyt.
Evening, Chief. Let's get moving.
Great. So where are we going?
Świetnie. Odzyskaj z willi prokuratora dowody obciążające Salieriego.
So, you can open any safe in the country, right?
O, właśnie.
Almost every one, Chief.
And how did you learn that trick?
Chyba nie w tą stronę.
My grandpa was in a business. It's inherited. The safes keep getting better, so a fella has to keep up with the times. Some of the safes around these days are pretty tricky.
Mhm. Aha. Czyli teoretycznie nic specjalnego. Nie powiedział nam tylko, że tam dziadek jego chyba pracował w tej branży i tak dalej, i tak dalej. I czy nic ciekawego. Tramwaj. <laughs> Oj, nie lubię tramwaj. Dobra, widzimy się na miejscu. Okej, zbliżamy się do miejsca naszej misji. Jest to dosyć duża willa, także będzie sporo zabawy.
Okay, we're here.
Okej. Rozumiem. Oj, ciężko było tutaj dojechać. No, otwierasz ty to czy nie?
Can you open it, Salvatore?
O.
I'll try, Chief.
No właśnie. O to mi chodziło. Nie, nie uderzę go. Już.
There you go, Chief.
O. I checkpoint. I będziemy cisnąć dalej.
Be quiet and do exactly what I tell you.
O matko, nie pamiętam. Tam wiem, że jakiś gościu stoi. Tutaj jakiś gościu stał.
Wait here.
O matko. A!
O matko, sorry, że tak cicho teraz jestem, ale jestem taki dosyć skupiony. A! Giń! Tego dobiję. No super. Z dwóch stron, zarybiście.
Be quiet and do exactly what I tell you. Wait here. Follow me.
Nie wiem, czy tu będzie jakiś gość, czy nie.
Wait here.
Ow! Ow!
Giń!
Come over here.
What the fuck? Co to było?
Be quiet and do exactly what I tell you.
Dobra, wiecie co? To jest naprawdę bardzo, ale to bardzo trudna misja. Zaczekaj tu, chłopie.
Wait here.
Bo on tu idzie, tu trzeba się schować. O, idzie tu. What the fuck?
Be quiet and do exactly what I tell you. Wait here.
Nie wiem, czy to tak ma wyglądać, czy nie.
Ow! Don't try it with me. Ouch.
No, ja pierdzielę. Dobra, wiecie co? Spróbujemy z Coltem.
Be quiet and do exactly what I tell you.
Bo naprawdę, tu się nie da. Tu się, oj, nie da, nie da.
Wait here.
Jestem debilem. O Jezu! Jezus Maria, uciekaj!
O, uciekł. Wiecie co? Zobaczymy się, jak już będę w pewnym momencie, bo naprawdę to nie ma sensu. Także zaraz wracam.